Siemaneczko wszystkim, z tej strony Łukasz Szczęsny z BALUMA BIKE. W dzisiejszym odcinku zamontujemy sobie łańcuch, ale nie taki łańcuch na szyję, tylko łańcuch rowerowy wielorzędowy. W sumie może to być prosta czynność, ale na parę rzeczy trzeba zwrócić uwagę i w tym odcinku chciałem Wam o tym opowiedzieć. Nigdy nie jest tak, że po wyjęciu z opakowania łańcucha on jest idealnie przycięty i zakładamy i wszystko jest super. Zawsze trzeba go albo przyciąć, albo dołożyć ogniw z drugiego łańcucha. W jaki sposób to sprawdzić? Zakładamy łańcuch na blat korby. Jeśli to jest korba dwu- czy trzyrzędowa, zakładamy na najmniejszy blat. Później zakładamy łańcuch na kasetę, na najmniejszą zębatkę kasety lub wolnobiegu. Zakładamy, przekładamy łańcuch przez przerzutkę i sprawdzamy. I przerzutka powinna być lekko, lekko napięta, by to wszystko idealnie się zgrało. Jak mamy w tym wypadku? No trochę nam brakuje, gdybyśmy to spieli. Przerzutka nie ma takiego lekkiego, delikatnego tutaj napięcia, które jest wymagane, tylko po prostu jest tu już daleko zamontowana, mocno napięta, no i ona by wrzuciła nam 2-3 przełożenia, a później już by tą pracę nie wykonywała, bo byłaby po prostu za daleko. W jaki sposób przyciąć lub dołożyć łańcuch? W większości przypadków będziemy zakładali taki łańcuch na spinkę. Mało kto już stosuje wkręcanie ogniw. Nie jest to zbyt dobra metoda, można zrobić więcej niż złego, więc w 95% przypadków każdy mechanik rowerowy teraz będzie stosował spinkę. I spinka musi mieć dwa ogniwa wewnętrzne, by musi zostać spięta, więc ta i ta strona musi mieć tu ogniwo wewnętrzne, by mogła zostać spięta. Więc jeśli przycinamy łańcuch, nigdy nie spinamy go na ogniwie zewnętrznym, bo wtedy nie będziemy mogli spiąć łańcucha, nie będziemy mieli jak spiąć, tylko zawsze musimy mieć ogniwo wewnętrzne i ogniwo wewnętrzne. Wtedy możemy spiąć taki łańcuch. Po inspekcji stwierdziłem, że trzeba dołożyć trochę ogniw, więc biorę łańcuch numer 2 i odpowiednią ilość ogniw wytnę sobie z rozkuwaczem łańcucha. Wyciąłem już troszkę łańcucha. Mam spineczki dołączone do zestawu.
I teraz zepnę ten mały kawałek skuwaczem i oskuwaczem łańcucha i zobaczę, czy jest odpowiedniej długości. Okazało się, że idealnie docięłem łańcuch i ogniwa mi pasują. Gdy tutaj jeszcze miejsce na spinkę będzie, gdy uwzględnię nawet miejsce na spinkę, przerzutka mi się lekko napina, jest cały czas w napięciu, więc będzie wszystko idealnie, więc spinamy łańcuch. Teraz jak zamontować taką spinkę? Specjalnie zdjąłem łańcuch z blatu, by nie robić to na napięciu, bo taka spinka nam wtedy się nie zepnie. Ja stosuję swoją ulubioną, którą łatwo zdejmować i wsadzać. I tak, nasadzamy na jedną stronę spinki. Tutaj przyciągamy do siebie. Wsadzamy, spinamy, napinamy łańcuch. Dobra, łańcuch zamontowany, tutaj prawidłowo napięty. Sprawdzamy, czy nie obciera od przerzuteczkę. Wszystko jest ok. Operacja udana. Dzięki.